Witam serdecznie w mojej kuchni. Jestem Ewa. Dzisiaj zapraszam na smaczne i puszyste racuchy z jabłkami. Pamiętam je z dzieciństwa. Racuchy chyba wszyscy lubią. Ja je uwielbiam. Jeżeli i Ty masz na nie ochotę, zapraszam na filmik. A oto składniki. W misce rozkruszamy dwadzieścia gramów świeżych drożdży. Wsypujemy jedną łyżeczkę cukru z przepisu. Rozcieramy drożdże z cukrem. Drożdże zrobiły się płynne. Wsypujemy jedną łyżkę mąki z przepisu. Mieszamy i wlewamy jedną trzecią szklanki ciepłego mleka z przepisu. Najlepsza temperatura trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni. Gotowy rozczyn odkładamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. W tym czasie do miski przesiewamy resztę mąki, czyli dwieście pięćdziesiąt gramów minus dwie łyżki. I wlewamy wyrośnięty rozczyn. Mieszamy. Wlewamy jedno jajko, resztę cukru, wanilię albo cukier waniliowy, szczyptę soli. Wlewamy resztę ciepłego mleka i mieszamy. Masa jest już gładka, lekko klejąca. Miskę z masą przykrywamy folią plastikową i odstawiamy do wyrośnięcia w ciepłe miejsce na około czterdzieści do pięćdziesięciu minut. Pod sam koniec wyrastania ciasta przygotowujemy jabłka. Jedno lub dwa jabłka, w zależności od gustu i od wielkości jabłek, kroimy w małą kosteczkę. Ciasto podwoiło objętość, pięknie wyrosło. Wsypujemy do niego jabłka.
I mieszamy. Ciasto nam opadnie, ale później podczas smażenia racuchy urosną ponownie. Mieszamy dokładnie, aby ciasto dobrze połączyło się z jabłkami. Na patelnię wylewamy olej mniej więcej na pięć milimetrów. Olej podgrzewamy na małym ogniu. Na patelnię wylewamy odrobinę ciasta. Kiedy wokół ciasta pojawią się pęcherzyki, będziemy mogli rozpocząć smażenie racuchów. Łyżką zamoczoną w oleju nabieramy ciasto, które jest dosyć klejące, i nakładamy na patelnię. Dwie łyżki ciasta to jeden racuch. Racuchy będziemy smażyć po około trzy minuty z każdej strony. Smażymy je powoli na małym ogniu. Przewracamy na drugą stronę dopiero kiedy spód jest podpieczony. Usuwamy okruchy i zanieczyszczenia z oleju. Usmażone racuchy od razu kładziemy na papierze kuchennym. Teraz kontrolujemy olej, usuwamy ewentualnie zanieczyszczenia, w razie potrzeby dolewamy oleju lub go zmieniamy. Podczas smażenia regulujemy gaz. Jeżeli olej jest zbyt gorący, zmniejszamy gaz. Smażymy powoli, aby racuchy miały czas na usmażenie się w środku. Wyszło mi jedenaście pulchniutkich, mięciutkich racuszków. Są przepyszne. Najbardziej lubię je z cukrem. Mmm, pycha.
Racuszki możemy posypać cukrem pudrem. Bardzo dobre są też z drzemem. Polecam Ci ten przepis na racuchy z jabłkami, takie jak za dawnych lat, z czasów dzieciństwa. Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków. Ciao, ciao!